Ostatnie miesiące roku zawsze przynoszą znaczący wzrost bezrobocia, który ma związek z redukcją zatrudnienia sezonowego, zastojami w budownictwie, końcem terminów umów na czas określony, ale także wyczerpaniem środków na aktywną politykę rynku pracy realizowaną przez publiczne służby zatrudnienia. O statystykach mówi Beata Pilarczyk, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Wieluniu.
W ewidencji Urzędu Pracy naszego znajdowało się cztery tysiące dwieście trzydzieści dwie osoby bezrobotne. W odniesieniu do grudnia ubiegłego roku odnotowano wzrost osób bezrobotnych o czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Stopa bezrobocia w powiecie wieluńskim na koniec listopada dwa tysiące dwunastego roku, bo takie statystyki na razie mamy dostępne jedynie, wynosi jedenaście i osiem dziesiątych procent.
W tym samym czasie stopa bezrobocia w województwie łódzkim wyniosła trzynaście i pół procent, a w skali całego kraju dwanaście i dziewięć dziesiątych procent. W grudniu dwa tysiące jedenastego roku wskaźnik ten kształtował się następująco. Powiat wieluński jedenaście i jeden dziesiątych procent, województwo łódzkie dwanaście i dziewięć dziesiątych procent, cały kraj dwanaście i pół procent. Zdecydowaną większość, ponad sześćdziesiąt pięć procent bezrobotnych zarejestrowanych w Wieluńskim Urzędzie Pracy w końcu grudnia stanowią osoby zamieszkałe na terenach wiejskich, bez prawa do zasiłku osiemdziesiąt pięć procent oraz bez wykształcenia średniego pięćdziesiąt sześć i siedem dziesiątych procent.
Nadal niepokojącym zjawiskiem jest wzrost osób długotrwale bezrobotnych zarejestrowanych u nas w urzędzie i tych długotrwale bezrobotnych statystycznie jest pięćdziesiąt i jedna dziesiąta procent. Są to osoby, które są zarejestrowane dłużej niż dwanaście miesięcy na przestrzeni ostatnich dwudziestu czterech miesięcy. Wśród kobiet bezrobocie kształtuje się na poziomie czterdziestu dziewięciu procent i odnośnie, adekwatnie do zeszłego roku utrzymuje się na podobnym poziomie.
Zapytajmy jeszcze, jak zmieniła się liczba osób bezrobotnych w grudniu dwa tysiące dwunastego roku w porównaniu z listopadem tegoż samego roku.
Jest to wzrost widoczny o sto osiemdziesiąt siedem osób, więc myślę, że to jest no, duża skala.
Czyli końcówka roku już z tendencją wzrastającą.
Już z tendencją wzrastającą, tak.
Często podczas naszych spotkań mówimy o różnych środkach przeznaczonych między innymi przez Urząd Pracy, środkach zewnętrznych na aktywizację osób bezrobotnych. O tym mówiliśmy w tym roku. Jak, jak, jak wyglądały te statystyki właśnie jeśli chodzi o rok miniony, jak wyglądała ta aktywizacja?
Więc tak, spośród wszystkich osób, jakie odpłynęły z bezrobocia, na, najliczniejszą grupę zawsze stanowią osoby wyłączone z powodu podjęcia pracy. I takich wyłączeń było w zeszłym roku dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć osób i było to o czterdzieści osób, osiem osób mniej niż w roku dwa tysiące jedenastym. W tym trzysta siedem osób podjęło zatrudnienie w ramach zatrudnienia subsydiowanego, wspartego środkami Funduszu Pracy. Były to prace interwencyjne, roboty publiczne, rozpoczęcie działalności gospodarczej oraz refundacja kosztów zatrudnienia bezrobotnego. Ponad sto dziewięć osób zostało skierowanych na szkolenia, sześćdziesiąt pięć osób na prace społecznie użyteczne, natomiast na staże skierowaliśmy czterysta sześćdziesiąt cztery osoby.
Wiele przedsiębiorstw w Polsce niestety przyspiesza redukcję zatrudnienia w związku ze spowolnieniem gospodarki. Na szczęście póki co takie zabiegi nie dotyczą praktycznie wieluńskich firm. W minionym roku tylko dwa zakłady pracy, Neotech i Tradis, które zatrudniały osoby z terenu powiatu wieluńskiego, zgłosiły do Urzędu Pracy informacje o dokonywanych zwolnieniach grupowych. W przypadku pierwszej firmy zwolnionych zostało sto dziewięć osób, z czego zarejestrowało się osiemdziesiąt jeden osób, sześćdziesiąt dziewięć kobiet i dwunastu mężczyzn. Druga firma zgłosiła zwolnienie dziesięciu osób, przy czym żadna z tych osób nie została zarejestrowana. Faktem jest jednak znaczne pogorszenie się sytuacji na lokalnym rynku pracy, ponieważ już w okresie piętnastu dni stycznia bieżącego roku zarejestrowały się aż trzysta siedemdziesiąt dwie osoby bezrobotne. A na jakie pieniądze i z jakich programów mogą liczyć w tym roku osoby poszukujące pracy?
Już przyznano nam kwotę algorytmem na programy finansowania zatrudnienia wspieranego środkami Funduszu Pracy i będzie to kwota trzy miliony sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące sto. W porównaniu z zeszłym rokiem jest to już kwota zwiększona. W zeszłym roku mieliśmy dwa miliony siedemset trzydzieści dziewięć tysięcy, więc o czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście jest wzrost tych środków.
Dużo więcej o bezrobociu w Wieluniu i regionie powiemy w temacie tygodnia. W programie cała rozmowa z dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy.